Cena przed Panem, śmierć Jego wyznawców. Cena przed Panem, śmierć Jego wyznawców. Ufność miałem nawet wtedy, gdy mówiłem, jestem w wielkim ucisku. I zalękniony wołałem, każdy człowiek jest kłamcą. Cena przed Panem, śmierć Jego wyznawców. Czym się Bogu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Cena przed Panem, śmierć Jego wyznawców.
Kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy kto życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego. Ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mojego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek poprosicie w imię moje. Oto słowo Pańskie.
Wezwanie do życia w wiecznej szczęśliwości, życie wieczne, a wiara, nieskalane, święte życie na ziemi, bezgrzeszne, Bo trzeba mówić o świętości dzisiaj też, bo my zapominamy, że wszyscy jesteśmy wezwani do świętości. Wszyscy, każdy z nas, kto jest ochrzczony, podczas chrztu już jest zaproszony, aby tak jak Chrystus właśnie żył, na wzór Chrystusa samego. Świętość nie jest na rękę małym czy wielkim tego świata. I kochani, nie chodzi tu o ideologię słowa, ale jak wspomniałem, chodzi tutaj o świadectwo życia. Ojciec Kolbe powiedział w swoim przemówieniu kiedyś braciom, że nie głosić Chrystusa to grzech przeciw miłości.
Że święci męczennicy mogą wyprosić wiele łask. Przedstawmy teraz Bogu za wstawiennictwem patrona naszej parafii, świętego Maksymiliana Marii Kolbe, nasze potrzeby.
Módlmy się za święty Kościół powszechny, aby doznając opieki i wstawiennictwa świętego Maksymiliana, głosił całemu światu Ewangelię miłości i miłosierdzia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za papieża, biskupów i kapłanów, aby swoim oddaniem i poświęceniem byli czytelnymi świadkami miłości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa.